Mieliśmy już analizę tego przeciwnika, więc absolutnie zdajemy sobie z tego sprawę, że, że jest to przeciwnik, którego, który chcemy pokonać i tutaj nie, nie ulega wątpliwości. Z Gibraltarem byśmy chcieli wygrać i, i oczywiście dla kibiców wygrać przekonująco. Ale tak jak trener powiedział, przy tym wszystkim najważniejsze będzie zdobycie trzech punktów, bo to jest jakby kluczowe. To jakby reprezentację i nas pewnie i Państwa wszystkich naj, najbardziej interesuje. Oczywiście każdy by chciał zagrać. Ja myślę, że tutaj w Polsce jest pewnie ze sto tysięcy piłkarzy, którzy by chcieli zagrać w reprezentacji przeciwko, <laughs> przeciwko drużynie z Gibraltaru. Nie ulega wątpliwości, że, że jest to ogromne wyróżnienie. Więc z niecierpliwością każdy z piłkarzy przygotowuje się do tego i, i czeka na, na decyzję selekcjonera. Generalnie byśmy sobie już samobója strzelili, myśląc o tym, ile by można przeciwnikowi strzelić. Trzeba też zauważyć, że wszystkie pierwsze połowy drużyny z Gibraltaru, wszystkie drużyny w eliminacjach miały z nim problemy, wygrywały po jeden, dwa do zera do, do przerwy i to zawsze, zazwyczaj było ciężkie, więc zdajemy sobie z tego sprawę, że, że być może początek może tak wyglądać. Nie musi, ale oczywiście na każdą ewentualność jesteśmy przygotowani. Jeżeli tak mówię, jeżeli uda nam się wygrać wysoko, myślę, że będą wszyscy kibice zadowoleni, którzy przyjdą na mecz. My będziemy zadowoleni jako drużyna. Jeżeli wygramy trochę mniej, to, to myślę, że też nikt nie, nie będzie z tego powodu martwił się. Na pewno tylko trener wyciągnie <laughs> wobec nas konsekwencje. <laughs> Ale tak naprawdę to wydaje mi się, że, że absolutnie sto procent koncentracji, gotowość do, do, do meczu i życie pokaże, pokaże co, co, co będzie.
Znamy e, drużynę Gibraltaru i, i wiemy, wiemy, co prezentują. E, Także, także jesteśmy przygotowani w stu procentach. No wiadomo, trzeba, trzeba się przygotować do tego meczu w stu procentach, nieważne czy się gra z Gibraltarem, czy, czy z Niemcami, czy z innym zespołem. Trzeba wyjść na boisko i pokazać sto procent swoich możliwości i, i to spotkanie wygrać. Nie można przed meczem zakładać, ile się strzeli bramek i jaką różnicą bramek się wygra. Po prostu trzeba wyjść i na boisku pokazać swoją siłę, pokazać swój kolektyw i pokazać to, że jest się silną drużyną, a ile bramek na koniec, na koniec się strzeli, to, to, to już pokaże boisko.